pięć. Puste półki w sklepach. Wejście do sklepu w P R L często wyglądało tak samo. Rzędy półek, ale bez towaru, a ludzie wychodzili z niczym, bo nie było czego kupić. Robienie zakupów przypominało polowanie, w którym szanse na sukces były niewielkie, a plotka o tym, że coś rzucili, potrafiła w kilka minut ustawić kolejkę przed wejściem. Czasem klienci nawet nie wiedzieli, co konkretnie ma się pojawić, po prostu stawali w kolejce i liczyli, że może trafią na coś, co uda się zabrać do domu. Wielu nosiło płaszcze w sklepie, bo w każdej chwili mogli usłyszeć, że dwa ulice dalej otwiera się kolejna dostawa. Dla dzieci widok pustych półek był codziennością i dopiero po latach, oglądając pełne sklepy na zachodzie, okazywało się, że świat może wyglądać zupełnie inaczej, a zakupy nie muszą polegać na szukaniu czegokolwiek, czego akurat nie brakuje. Szok był tym większy, im bardziej oczywiste wydawały się za granicą pełne magazyny i bogaty wybór produktów. cztery. Kartki na wszystko. Aby kupić podstawowe produkty, trzeba było mieć papierowe kartki, które określały, co wolno było kupić i w jakiej ilości. Ludzie stali w kolejkach z kartkami w ręku i liczyli, że towar jeszcze się nie skończy, gdy dotrą do lady. Jeśli półki były puste, kartka nic nie znaczyła, bo można było mieć prawo do zakupu czegoś, czego w ogóle nie było. Rodziny planowały posiłki na podstawie tego, co zapisano na kartkach, a nie tego, na co miały ochotę. Część osób zbierała niewykorzystane przydziały w nadziei, że nagle pojawi się nowa dostawa i coś uda się kupić. Utrata kartek mogła oznaczać poważny kłopot, dlatego wielu trzymało je jak dokumenty tożsamości. System nauczył ludzi oszczędzania, liczenia każdej porcji i codzienności podzielonej na limity, równie istotne jak pieniądze, a kolejki pod sklepami stały się symbolem tamtej rzeczywistości. trzy. Samochód na talon i wieloletnie oczekiwanie. Żeby kupić samochód w P R L, nie wystarczyło mieć pieniędzy. Najpierw trzeba było dostać talon, czyli pozwolenie od państwa na zakup. Dopiero wtedy zaczynało się wieloletnie czekanie, które w wielu domach trwało przez całe dzieciństwo jednego pokolenia. Gdy wreszcie pojawiał się Fiat sto dwadzieścia sześć P pod blokiem, sąsiedzi schodzili się oglądać auto jak wygraną w loterii. Wielu kierowców odbierało nowy samochód z fabrycznymi wadami, ale oddanie go do poprawki nie wchodziło w grę, bo kolejna szansa mogłaby nadejść dopiero po latach. Paradoks polegał na tym, że auto używane bywało droższe od nowego, bo przynajmniej było dostępne od razu. W wielu rodzinach posiadanie małego Fiata stawało się nie tylko symbolem sukcesu i wygody, ale też dowodem na to, że udało się wygrać trudne starcie z absurdami systemu, w którym własny samochód nie był czymś, co można po prostu kupić. dwa. Wódka tańsza od mięsa. W P R L zdarzało się, że wódka była tańsza niż wiele rodzajów mięsa, co sprawiło, że stała się czymś więcej niż alkoholem. Używano jej jako waluty, środka płatniczego i sposobu na załatwianie spraw.
Trzeba było naprawić lodówkę, telewizor albo samochód? Często wystarczyła jedna butelka, by nagle wszystko zaczęło działać. W wielu zakładach pracy istniał ukryty zapas przeznaczony na nagłe potrzeby techniczne i rozmowy przy zamkniętych drzwiach. Dzięki niskiej cenie wódki półki szybko się opróżniały, a ludzie biegli do sklepów, gdy tylko pojawiała się dostawa. Żartowano, że kraj działa nie dzięki paliwu i energii, ale dzięki spirytusowi. Jednocześnie brakowało podstawowych artykułów spożywczych, co tworzyło absurdalny kontrast. Wódka była dostępna i tania, a jednocześnie codzienne zakupy potrafiły być niemal niemożliwe, co wszyscy widzieli, lecz nikt nie potrafił zatrzymać. jeden. Brak papieru toaletowego. Papier toaletowy stał się symbolem braku w P R L. Ludzie ustawiali się w kolejkach przed sklepem jeszcze przed otwarciem, licząc, że uda im się kupić choć kilka rolek. Gdy towar dotarł, sprzedawcy rozwieszali sznury papieru nad ladą, by każdy widział, że sklep jest zaopatrzony. Wyglądało to jak dekoracja, tylko że luksusem były rolki do łazienki. Rodziny oszczędzały każdy listek i stosowały własne metody, od zbierania gazet po proszenie znajomych z innych miast o pomoc. Papier toaletowy stał się także przedmiotem wymiany, a dobrze zaopatrzona szafka w mieszkaniu uchodziła za symbol małego sukcesu. Niby zwykły produkt, ale w tamtych czasach potrafił urastać do rangi skarbu, bo jego brak był kolejnym przykładem na to, że w codziennym życiu nic nie było oczywiste. Dziś trudno uwierzyć, że tak podstawowa rzecz mogła wywoływać tyle emocji i kolejki na całą ulicę.